Jaki jest główny cel funkcjonowania Rady Działalności Pożytku Publicznego na różnych szczeblach takich terytorialnych?
W województwie uważam, że takim najważniejszym celem działania Rady Działalności Pożytku Publicznego jest przekazywanie informacji między stroną pozarządową i tego, co się dzieje w województwie, a samorządem województwa. Jednak samorząd województwa to kilkuset urzędników, którzy mają do objęcia bardzo duży teren, co nie daje im takiej bezpośredniej informacji o tym, co się dzieje.
Mhm. Mhm.
A z drugiej strony wprowadzają dokumenty, które mają wpływ na to, jak funkcjonują organizacje pozarządowe, jak funkcjonują mieszkańcy.
Mhm.
I taka informacja zwrotna poprzez Radę Działalności Pożytku Publicznego myślę, że jest niezwykle istotna.
Mhm.
Natomiast w gminie i powiecie, no to zdecydowanie powinno być to takie ciało dialogu, rozmowy pomiędzy samorządem a organizacjami pozarządowymi. Oczywiście spełniając wszystkie wymogi ustawowe, ale również miejscem, gdzie się dyskutuje, zastanawia się nad rozwiązaniem różnego rodzaju spraw, które są w danym czasie w danym samorządzie ważne.
Mhm.
Głównym celem jest współpraca organizacji pozarządowych i samorządu oraz jego jednostek w obszarach pożytku publicznego, czyli organizacji na tym terenie działających.
Mhm.
I aby tą współpracę podejmować i rozwijać, tworzenie też zasad tej współpracy.
Mhm.
Po prostu to jest istotne ogniwo łączące jednostki samorządu terytorialnego z NGO-sami. Dużym wyzwaniem jest po prostu między innymi zaprojektowanie w taki sposób tej komunikacji, żeby między innymi do tej grupy właśnie po prostu rady docierały i żeby ta efektywność działań po prostu była większa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także tutaj przede wszystkim tą rolę po prostu postrzegam. Inna sprawa, że również to znaczenie pojawia się w kontekście oddziaływania na szersze otoczenie społeczności lokalnej, no bo powiedzmy sobie szczerze, poprzez chociażby tę działalność opiniowania, czy też doradzania po prostu, no rady mają możliwość kształtowania również polityki interesów ważnych dla mieszkańców, także również w tym sensie.
Mhm. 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 Kto czerpie większą korzyść? Organizacje czy samorząd?
To zależy, jakie jest nastawienie którejś ze stron. Są rady pożytku, w których organizacje pozarządowe bardzo czerpią, bo wpływają na to, jakie rozwiązania są stosowane w danym urzędzie.
Mhm.
Natomiast jak są mądrzy włodarze różnych samorządów, to oni czerpią ogromną korzyść, bo mają bardzo dużą taką informację zwrotną związaną z organizacjami pozarządowymi i tym, jak organizacje pozarządowe funkcjonują. I potem to przekładają na dokumenty, które wdrażają.
Mhm.
Celem powinno być to, żeby na końcu wygrywali tak na dobrą sprawę wszyscy, bo i samorząd z racji tego, że zyskuje pewną wiedzę i szersze spojrzenie na zagadnienia związane chociażby z trzecim sektorem i również sama rada czy organizacje po prostu tutaj zyskują na tym, aby ich interesy były również bardziej obiektywnie rozpatrywane.
Mhm. Mhm.
Także myślę, że summa summarum powinniśmy dążyć do tego, żeby to była gra win-win.
Ja mam tylko taką nadzieję, że w którymś momencie, bez względu na to, czyje korzyści są większe, że one są wystarczające dla jednych i drugich, tak aby, nie wiem, cały czas mieć motywację do pracy, do tego, żeby...
Mhm.
Bo to jest chyba najważniejsze.
Mhm.
Nie jest ważne, kto czuje, że więcej z tego korzysta.
Mhm. Jak zachęcać nowe osoby do kandydowania do Rady?
To bardzo ciekawa kwestia. Przed chwileczką żeśmy dyskutowali, że nam się chyba do Mazowieckiej Rady mało osób zgłosi, bo dzisiaj mija termin zgłaszania kandydatów. Jak zachęcić nowe osoby do kandydowania? Pokazać im, że jest możliwość włączenia się w to, z czego potem wszyscy korzystamy. Czyli jeżeli jest na przykład jakaś strategia, na podstawie której potem są rozpisywane konkursy dla organizacji pozarządowych, no to warto mieć wpływ na to, czy dane obszary albo czy w ogóle organizacje pozarządowe będą brane jako partner w tych strategiach pod uwagę, bo potem to wpływa na to, czy można pozyskać środki finansowe, czy nie, i na to, jakie rozwiązania systemowe są w danym miejscu.
Mhm. Mhm.
Pokazywać tym osobom rzeczywiste efekty prac Rady. To znaczy, że jeśli Rada miała uwagi do programów współpracy albo zgłaszane na Radzie problemy zamieniały się w jakieś działanie podejmowane przez samorząd czy przez inne organizacje pozarządowe, to je właśnie pokazywać.
Mhm. Mhm.
Bo myślę, że największą motywacją dla nowych członków, dla obecnych członków jest poczucie wpływu.
Mhm.
I im to poczucie jest większe, a dialog jest taki pełniejszy, nieudawany, no to na pewno to motywuje do bycia w Radzie.
Mhm.
To jest bardzo duży i obszerny temat, można powiedzieć, z tego względu, że wiąże się w ogóle z budowaniem wizerunku rad jako takich, więc aby pozyskać po prostu członków, przede wszystkim rady muszą stworzyć pewną spójną tożsamość, która jest na tyle atrakcyjna i na tyle jasno, klarownie komunikuje też pewnym językiem korzyści dla otoczenia, że nie tylko organizacje chcą się angażować po prostu w kooperację z radami, ale również pojawiają się członkowie, potencjalni członkowie, kandydaci, więc można powiedzieć, że z mojej perspektywy jest to taki wtórny efekt tego, aby po prostu rady skoncentrowały się na budowaniu własnej tożsamości i przełożeniu tej tożsamości na wizerunek w otoczeniu.
Mhm. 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 Jakich wskazówek mógłby Pan udzielić radom, by zapewnić im realny wpływ na kształtowanie polityk publicznych, dialogu obywatelskiego w regionie?
Myślę, że ważny jest postulat samej Rady, aby w jej obradach brali udział przedstawiciele radnych, najlepiej z wszystkich klubów, które tworzą Radę Gminy, czy Radę Powiatu, czy Radę Województwa, w takich obszarach, w których są ważne dla lokalnej społeczności, samorządu, jak i oraz osób, które reprezentują różne departamenty czy wydziały w danym urzędzie.
Mhm.
Wtedy ta praca, te dyskusje mają większą szansę mieć odzwierciedlenie w tym, co samorząd i organizacje robią, i tych pól współpracy jest, realnej współpracy, takiej, która zamienia się w działanie, jest coraz więcej, więc myślę, że to jest najlepsza droga. I też wtedy jest taka okazja, aby różne organizacje, urzędnicy się poznawali i nabierali do siebie zaufania, tego, że działania podejmowane przez nich się czasem zazębiają, mogą siebie uzupełniać, że jesteśmy sobie potrzebni w praktyce, nie tylko na spotkaniach Rady.
Mhm. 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 Bardzo dziękuję za rozmowę.
Proszę bardzo.
Umacnianie swojej pozycji.
Mhm.
Przede wszystkim poprzez merytoryczność, poprzez pokazanie, że Rada Pożytku nie jest ciałem, w którym odbywają się dyskusje o niczym i tylko ględzenie na temat tego, że brakuje pieniędzy, brakuje pieniędzy, tylko pokazać się jako merytoryczne ciało, a ponadto, żeby byli tam ludzie, którzy coś znaczą.
Mhm.
I to ze strony organizacji pozarządowych, i ze strony samorządu. I znaczą w przeróżnym znaczeniu. To znaczy to nie ma tak, że wszędzie musi być prezydent miasta, bo może wystarczy, że jest bardzo dobrze umocowany dyrektor któregoś z wydziałów departamentów.
Mhm.
Wystarczy, że on będzie w tej Radzie Pożytku Publicznego, bo on już będzie miał bezpośredni wpływ na to, jakie będą rozwiązania.
Mhm.
I myślę, że to jest jakby najistotniejsza kwestia.
Mhm.
Przede wszystkim radziłabym taką perspektywę patrzenia długoterminowego i myślenia kategorią odbiorcy, to znaczy myślenia kategorią tego, dla kogo jesteśmy i budowania działań przede wszystkim w tym kontekście. Z jednej strony Rada oczywiście współpracuje ściśle z jednostkami samorządu terytorialnego, z drugiej strony są to NGO-sy, ale również jest to opinia publiczna, również są to media, społeczność lokalna, więc wyzwań jest sporo i w każdym z tych obszarów właściwie Rada powinna mieć na uwadze to, jakie cele chce realizować i w jaki sposób do tej grupy mówić na tyle atrakcyjnie, aby po prostu też stać się rozpoznawalną jednostką, rozpoznawalnym podmiotem i również efektywnym w działaniu.
Mhm. Mhm.
Także mogę powiedzieć, że taką główną radą byłoby to, aby nie mówić o sobie, a mówić dla innych, dla tych, dla których po prostu jesteśmy.
Mhm. Mhm. Bardzo dziękuję za rozmowę.